Witaj, mam na imię Kamil, a Ty oglądasz temat tygodnia z rynku Forex. W tym tygodniu sprawdzimy, jak kurs brytyjskiego funta oraz dolara reagowały na najważniejsze informacje gospodarcze ubiegłego tygodnia. Oto skrót najważniejszych wydarzeń dotyczących funta. Ogłoszony w czwartek indeks dla sektora produkcyjnego wyniósł 53,3 punkta, przekraczając oczekiwania większości analityków. W piątek poznaliśmy wartość tego indeksu dla sektora budowlanego. Również był on wyższy niż w poprzednim miesiącu. Ponadto dowiedzieliśmy się, iż nastąpił ogólny wzrost pewności brytyjskich konsumentów. Po publikacji indeksu PMI dla sektora budowlanego wartość funta wobec dolara wzrosła o 1,1% do 1,32737, natomiast w stosunku do euro o 1,7%. W skali tygodnia kurs pary funt-dolar oraz euro-funt wzrósł odpowiednio o 1,3% i 1,7%. W tym tygodniu funt wykazał się sporą odpornością, jednak w okresie od brytyjskiego referendum waluta ta straciła wobec najważniejszych walut ponad 10%. Amerykański dolar reaguje na słabsze dane ekonomiczne. W ubiegłym piątek poznaliśmy liczbę miejsc pracy utworzonych w Stanach Zjednoczonych. W poprzednim miesiącu poza sektorem rolniczym wyniosła ona 155 tysięcy, czyli sporo poniżej oczekiwanych 188 tysięcy nowych stanowisk. Stopa bezrobocia pozostała na poziomie 4,9%, jednak wzrost płac wynosił już 0,1%, nie spełniał oczekiwań inwestorów. W związku z tymi informacjami dolar stracił na wartości, jednak szybko odrobił ten spadek. Pod koniec ubiegłotygodniowego notowania indeks dolara wyniósł 95 dolarów 88 centów. W związku z powyższym inwestorzy są mniej skłonni zakładać, iż Fed zwiększy stopy procentowe jeszcze we wrześniu czy też w grudniu. Wielu analityków prognozuje, iż rezerwa wstrzyma się z tą decyzją do listopadowych wyborów prezydenckich. W tym tygodniu warto zwrócić uwagę na następujące wydarzenia. Jedną z najważniejszych publikacji będzie decyzja dotycząca wprowadzenia podwyżek stóp procentowych strefy euro. Poznamy ją już w czwartek o godzinie 11:45 czasu GMT. Podczas ostatniego posiedzenia Europejski Bank Centralny postanowił pozostawić stopy procentowe na niezmienionym poziomie. Znacząco jednocześnie, iż bank będzie gotowy wprowadzić dodatkowe rozwiązania mające pobudzić gospodarkę, jeżeli brytyjska decyzja o opuszczeniu Unii Europejskiej zacznie znacząco wpływać na europejską gospodarkę. To już wszystko na dziś. Jestem ciekaw, w co i dlaczego zdecydowaliście się inwestować w tym tygodniu. Mam na imię Kamil, a Ty oglądałeś temat tygodnia z rynku Forex.